Cześć, z tej strony irontom13. Dzisiaj będę miał dla Was odcinek związany z craftowaniem. Oczywiście Diablo 3, tak jak widzicie. Chciałbym sobie wykraftować troszeczkę lepsze rękawice dla mojego widza. Te ogólnie są bardzo, bardzo dobre, tylko mają niezbyt dużo DPS-u i też bym się nie obraził, gdyby mi się wykraftowały rękawice z attack speedem. Więc dzisiaj machniemy sobie 30 rękawic z intem. 30, ok. No i jedziemy z koksem. Ok, jesteśmy z powrotem. Czary mary hokus pokus. Oczywiście przyspieszyłem craftowanie 30 rękawic. Dwie rękawice mamy na podłodze, bo mieści się, z tego co widzę, na maksa by się nam zmieściło 29 rękawic. Nawet gdyby tutaj nie było tych dwóch itemków. Ok, dobra, to co? Bierzemy się za przeglądanie po kolei. Trzymajcie kciuki. Co tutaj mamy? Szanse i inteligencję. Tyle inteligencji bym chciał. Teraz tak. Tutaj nic ciekawego. Tutaj także. Przede wszystkim chcemy szansę i attack speed. No i dużo intów, wiadomo. Tu na razie słabo. Ogólnie trudno jest wykraftować naprawdę dobre rękawice, bo musi się zgadzać bardzo dużo statystyk. Ok, tutaj już coś mamy. Proszę bardzo. Teoretycznie mają większy DPS. Mają attack speed, ale nie mają resów. Troszeczkę witu. Nie do końca to, co bym chciał. No ale już w miarę sensowne. Dobra, lecimy dalej. Tutaj nic. Tutaj także. Jeszcze zostało parę rękawic. Okej. Te nie za bardzo. Tutaj co mamy ciekawego? Mamy obrażenia, mamy zasięg podnoszenia, ale słabe. Te także. O, tutaj coś na zielono. Nie. Myślałem, że coś będzie lepiej. Niestety nic. Tutaj też słabiutko. Haha. Tutaj też nic.
Potrzebujemy szansę. Jest szansa, ale mało. Ok, zostało jeszcze parę. Tu mamy znowu resy. Tutaj nie za bardzo. Tu mamy szansę. O to chodzi, 10%. Właśnie tyle bym chciał. Ale reszta statystyk się nie zgadza. Niestety. Wymagany poziom zmniejszony o 8. To też nas nie interesuje. Tutaj słabo. A tutaj? Tutaj jest całkiem nieźle. Zobaczcie. Szansa na trafienie zwiększona o 10%. Obrażenia od trafień krytycznych zwiększono o 23%. Atak speed 7%. No żeby tutaj było resów 58. No inteligencja 201, ale zobaczcie. Właśnie coś w tym rodzaju bym potrzebował. To mi daje 12 tysięcy DPS-u.
Prorok nie wspominał, że przy tobie będzie tak nudno.
Całkiem niezłe. Ogólnie chyba sobie je zostawię. Szkoda, że nie mają resów. Naprawdę. Ale tak reszta się naprawdę zgadza. Chyba że gdzie indziej znajdę sobie resy, na przykład w pasie lub w karwaszach lub w spodniach i wtedy wstawię sobie te rękawice. Całkiem niegłupie. Zobaczcie, jaki mógłby być masywny DPS, gdyby było 10% szansy, 40, na przykład 9% obrażeń na trafienia krytyczne, atak speed 9 i 300 inteligencji. To by było tutaj z 25 tysięcy, może nawet 30 tysięcy więcej obrażeń. No ale te są całkiem niezłe. Myślałem, że już wyjdę na zero. Ok, sprawdźmy jeszcze do końca. Nie wiem czemu, jak zawsze mam w miarę jakiś tam sensowny itemek. Czekajcie, odejdę troszeczkę dalej. Zrobię miejsce na te dwie sztuki. To już wtedy mam wrażenie, że już nic innego fajnego mi się nie trafi. Przeważnie tak jest, no ale to nie jest powiedziane. Okej, dobra. Które to było? Dobra. To wyrzucimy to. No i tak jak widzicie, całkiem ładne. Wykraftowały mi się rękawice. 201 inteligencji, szybkość ataku zwiększono o 7%, obrażenia od trafień krytycznych zwiększono o 23% i szansa na trafienie krytyczne 10%. Gdybym tutaj miał resy, nie zastanawiałbym się i na pewno bym wymienił ją.
A tak to muszę chwilę poczekać, trochę golda uzbierać i wymienić sobie co najmniej jeden itemek. I wtedy wymienię na te rękawice. Całkiem ładne. Ok, dobra. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy szybki odcinek związany z craftowaniem. Taki ładny bąbelek. Ok, jeżeli Wam się podobało, wiecie co macie robić. Piszcie komentarze, lajkujcie i odwiedźcie moją stronę facebookową. Piękne dzięki, pozdrawiam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa.